Siema, siema, z tej strony Banan i jesteśmy w kolejnym odcinku na moim kanale. Właśnie jesteśmy tutaj y, na burzówce od y, gościa Wapme Nitek. Oczywiście sobie go skamujemy dzisiaj. On się oczywiście niczego nie spodziewa. Y, no, zobaczymy, jakie mi pokaże bronie. Odmutowuję się i... Chcesz trade'a?
No.
Pisałeś, że chcesz trade'a.
No chcę. No tak, chcę trader.
Y, a dlaczego wy jesteście we dwóch?
Yy, bo yy, my, to jest mój kolega. On od nas odejdzie po prostu, bo
Ale tak teraz powiedz tak szczerze, skamujesz?
nie, nie skamuję.
Jesteś tego pewien? Jeśli się ze mną legitnie wytradujesz, to dam ci proficik.
Nie jestem tego pewien. Dobra, ale jak się z tobą legit wytraduję, to yy, to.
Dam ci proficik. Tak.
Dobra, to chodź i tradujemy.
Yy, to gdzie masz trade'a? Mam wybudować, czy jak?
Tak, ty masz budować, bo ja nie mam trade rooma, bo jeszcze nie buduję.
Ej, ty masz y, ninja, czy jak?
No ja mam ninja.
No dobra, to się tradujemy na powierzchni. Tylko że ja mam dość duży ping, byczku.
Budujesz trade room?
Chcesz dwa na dwa czy jeden na jeden?
Dwa na dwa z przejściem na bok.
Kurde, budować mi się nie chcą. Z przejściem na bok powiadasz. No czemu psujesz? Ja po drugiej stronie zrobiłem przejście na bok. Byczku, kazałeś mi wybudować.
Ale dla mnie i dla ciebie. Ale dla mnie i dla ciebie.
A nie, to się przychodzi jednym.
A to moje wina. Dobra.
Dzięki, że mi od razu dałeś budowanie, jak wbiłem. To widocznie widać, że ufasz ludziom. No to przechodź tam, ci zedytowałem.
No i na trade mamy. Dobra.
Czekaj sobie, bo mam bardzo jasno w pokoju i mi przeszkadza słońce. Ja sobie zasłonię roletę, żeby mi się lepiej grało. No dobra, teraz możemy się tutaj dawać.
O, dobra. Yy, mam na trade'a salwę brutową osiem dwa, yy,
A ile ich masz w sumie?
osiem i plus gram sto trzydzieści.
Uważaj, bo tam Patryk ci tam biega.
sto trzydzieści.
Ale coś jeszcze, bo ja się nie chcę tradować na jedną broń.
Dobra, to dobra.
Masz jakieś gazówki, yy, jakieś trapy sto trzydzieści masz.
Co? No dobra, zobaczymy. Tam mam dynamo ścienne.
No to te dynamo.
Yy, dwa, dwóch ich ma, tylko mam dwa na siły natury.
No dobra, no to niech ci będzie. Ogólnie wszystkie takie trapy sto trzydzieści, sto sześć i najniżej osiem dwa.
Dobra, yy, mam jeszcze salwę brutową osiem dwa.
To wyrzucaj tam.
To mo mogę ci dać jeszcze tutaj salwę brutową yy, sto trzydzieści pięć tych jest. I co jeszcze?
Yy, jakieś jasnordzeń, słońce,
Mm. No dobra.
yy, wydajne.
Mogę ci dać i jakie wolisz, proste czy proste czy zardzewiałe?
Yy, czy co wolę proste, czy...
Zardzewiałe.
Nie no, prostych ani zardzewiałych nie chcę, to są, to są początkowe materiały. I są już takie nie, zbytnio niepotrzebne.
Yy, dwadzieścia trzy malachitowej rudy.
Yy, zniż do dwudziestu, żeby było równo. Żeby mi nie zaświecało później.
Dobra, i już mogę dorzucić do tego.
Yy, a z broni?
Pieprz, pieprzownik pięć osiem.
Nie no, z broni to najniżej osiem dwójki, a osiem dwójek zbytnio nie chcę. Wolałbym sto sześć, sto trzydzieści.
sto sześć rtęciowy L K M. Yy, rtęciowy L K M na energię.
A jakąś dynietnicę masz? Yy, dynietnicę, yy,
Nie mam nie, nie mam dynki. Nie mam dynki.
upiory,
Nie, nie mam, nie mam nic totalnie.
L K M Sawpiła.
Mam, mam tylko upiora osiem dwa, ale to jest mój... Nie chcę go zużywać, bo to jest moja taka broń po prostu, którą trzymam.
No dobra, a z mieczy jakie masz?
Yy, drzewko, drzewko światła yy, sto sześć na fizyczne, yy, pał, potężny twardy.
To te drzewko światła do tego.
Ale nie, bo to jest moja, to jest jedyny mój mieczyk taki mocny.
A wiesz co ja ci mogę pokazać? Też ci mogę pokazać takie drzewko światła, byczku.
Ale czekaj, yy,
Patrz, takie drzewko światła.
ale to dałbyś mi?
O, to jest o wiele więcej warte, byczku.
Ale, yy, ale masz takie dwa? Że dla mnie możesz dać?
No, mam takie jedno tylko. Ale to jakbyś do, dorzucił pół swojego chyba ekwipunku. Bo jak na razie to mi się to nie opłaca.
Mm. Gram już.
Ale to jeszcze coś, byczku, dorzuć. Mm, jakaś... Yy, czekaj, już ci mówię. Yy, z jakieś chociaż jeszcze dziesięć słońca. Oskamowany! Łatwo z tobą, łatwo, byczku.
A, spoko.
Chcesz odzyskać bronię?
Wiesz, kamery. No.
Będziesz opowiadał żarty. Chcę żałty.
Dobrze.
Chodź, byczku. Będziesz opowiadał żałty. Do żałtłuma chodź. Byczku, co ty robisz? Ja tutaj buduję żałtłuma, a ty mi tutaj coś dziwnego budujesz, byczku. Byczku, co ty robisz? Byczku, gdzie ty jesteś, byczku? Bo tutaj jesteś.
Nic z tego. Co by tu zbudować?
No to byczku. Opowiadaj żarty.
No nie mam żadnych żartów.
Yy, wolisz śpiewać, żarty.
Też wolę mieć zadawane pytania o Battle Royale.
Pytania odnośnie broni. Mm. Ale wolisz ratowanie czy B R?
B R.
Yy, co by ci tu zadać? Jaka broń została usunięta w okolicach pierwszego sezonu?
Za patron.
Bardzo dobrze. Będziesz opowiadał na dziesięć pytań.
I za każde, ile tutaj jest rzeczy? Jeden grabarz tam był. Co tam jeszcze było? Rtęciowy L K M. Tam jeszcze były te trapy. dziesięć słońca. Ci oczywiście.
Rzuciłem siedem, sześćset dziewięć. No.
Mm. Masz tu jeszcze ode mnie trapy w proficie.
Po co mi zioła?
Zioła są, o, w ogóle zioła są przydatne, jakbyś nie wiedział, byczku. Mm, co tu jeszcze?
I to dałbyś mi może jakąś brońkę sto trzydzieści?
No, wyrzucam ci przecież, nie widzisz?
A też mój grabarz.
No, rtęciowy twój też. Chyba. I masz tu jeszcze ode mnie wiertarę sto trzydzieści. No, podnoś sobie, byczku. To już jest twoja.
Bo ja muszę coś powyrzucać. To bo, bo...
I pozdrów YouTube'ka, byczku.
Czekaj, bo ja mam cały ten.
Widzimy się w kolejnym filmie. Siema!